No to jak tu byliśmy ostatnim razem, to była cisza i spokój.
Rozwinął się ten turyzm w tym miejscu.
I żadnych turystów, tak.
To też było wcześniej, jeszcze nie było lato, więc może dlatego było spokojniej.
Było przed sezonem.
Ale wtedy chyba było jeden czy dwa straganiki.
Nie, no tak, coś było. Sprzedawali jakiś miód, jakieś wino.
A teraz jest cały targ.
Ale tymczasem witajcie w nowym vlogu. Pozdrawiamy was wszystkich serdecznie, którzy nas oglądają, którzy dotarli na ten vlog i schodzimy do atrakcji turystycznej, jaka tutaj się znajduje. A mianowicie jest to bardzo stary most. Jak stary, to zaraz wam powiemy. I nie jest tutaj jedyny w tej dolinie, ale prawdopodobnie ten jest najbliżej Batumi, dlatego tutaj najwięcej ludzi dociera. No i jak jest taka atrakcja, to od razu widzicie tyrolki, jakieś zjazdy na linach, pontony, raftingi, wszystko, wszystko.
Most jest bardzo stary, bo z IX albo X wieku jest robiony tylko z naturalnych kamieni, z jakąś masą, żeby to zlepić. I ma prawie 29 metrów długości, więc to jest całkiem długi na taki cienki mostek. I leżał na szlaku handlowym. A teraz, jak widzicie, stanowi atrakcję turystyczną.
Mi się aktualnie Gruzja kojarzy z Polską z lat 90. Może są starsi widzowie, to pamiętają, jak wtedy wszyscy robili wszystko, wszystko można było robić, ustawiać jakieś straganiki, sprzedawać jabłka, owoce, tandetę chińską, cokolwiek. No więc tutaj mniej więcej to tak samo wygląda. I ten taki dookólny, doogólny chaos. No a teraz w Polsce mamy porządek, jak w Holandii.
Dzień dobry. GoPro znów odmówiło posłuszeństwa, a ja pewnie chciałem wam pokazać miejscówkę, gdzie rozbiliśmy namiot. Zupełnie przypadkiem trafiliśmy nad rzeczkę w dolinie, zjeżdżając. Bardzo piękne miejsce, obok stoliczek. Namiot ustawiliśmy nieco dalej z tego względu, że tam po prostu było bardziej równo i było to piękniejsze, fajniejsze miejsce dla namiotu. Natomiast zaparkowaliśmy w odległości kilku metrów od tego stoliczka i tam też przygotowywaliśmy posiłek. Tam też dla was zmontowałem któryś z vlogów, już nie pamiętam który. Ładne miejsce, spokojne, nikt nas nie niepokoił. Lisa mogła sobie spacerować, biegać. A to już zapewne ranek kolejnego dnia i myślę, że Dorenda wam opisuje, jak było fajnie i jaka była mocna burza w nocy, że aż rzeka się wezbrała. No myśmy planowali kąpiel, no ale niestety w tych okolicznościach już odpuściliśmy, ponieważ woda była zimna, rwąca i pewnie było to dość niebezpieczne. No i cóż dalej? Zbieramy się powolutku do drogi. Będziemy jechać nadal w górę doliny do miejscowości Khulo. Ale tu jeszcze po drodze jedna atrakcja, tak jak widzieliście wcześniej ten most, gdzie było tak dużo turystów, no to też kawałek dalej, nie wiem, może to jest 20 km odległości, jest taki podobny bardzo most. I tutaj już nie jest tak turystycznie, tu już nie było nikogo, jedynie sami sobie na niego wchodziliśmy, podziwialiśmy widoki. Tych miejsc w tej dolinie jest bardzo dużo, tu jest dużo takich ukrytych cerkiewek. Jedziemy dalej, droga kręta, asfalt, ale dużo osuwisk, dużo zakrętów, ale jedzie się przyjemnie. Tutaj z tego co pamiętam jedynie sama końcówka była taka dość nieprzyjazna, ponieważ ten asfalt się chwilę urwał, tam trwały jakieś budowy, ta droga jest jakby cały czas w remoncie, no i tam trzeba było jechać powolutku. No myślę właśnie, że to jest ten odcinek, ale to jest dosłownie ostatnie metry, ponieważ chwilę później już skręciliśmy i wjechaliśmy w to miejsce do wioski, gdzie spotkaliśmy się z naszym przyjacielem.
Dojechaliśmy do wioski, troszeczkę za Khulo. Jest tu ładnie, mamy ładne widoki, jest piękna pogoda, jest tu cisza, spokój, tylko troszeczkę słychać w dolinie, jak budują drogę, cały czas jakieś maszyny tam jeżdżą. No i mamy co robić. Oczywiście tak jak zwykle, jak gdzieś mamy możliwość, to trzeba robić jakieś pranie, trzeba montować jakieś filmy.
I Maciek właśnie rozbiera stajnię. Tak się złożyło, że dzisiaj rozbierają tą stajnię. Wczoraj wynieśli wszystkie rzeczy. Maciek oczywiście pomaga, sąsiedzi też, czy znajomi. No bo tutaj skarpa się zsunęła i przesunęła całą ten budynek o 2 metry czy coś takiego, więc po prostu już nie jest bezpieczny, trzeba rozebrać.
Отдохни, да иди чуть-чуть отдохни.
Chciałem wam powiedzieć, jak wygląda roszczeniowa podróż. Bo właśnie wczoraj przeczytałem komentarz, że ktoś nas przestał oglądać, ponieważ mamy roszczeniowe podejście do podróży. No więc właśnie tak to wygląda, że jak jest okazja, to komuś pomagamy.
Jeszcze chyba jest tak.
No, jeśli uważacie, że to jest roszczeniowa, no to pewnie macie rację, a ja się mylę. I tak przy okazji właśnie spadłem <laughs> stamtąd. <laughs> Więc mam tu jakieś obtarcia, ale chyba będę żył.
No i pracownicy są dobrze karmieni przez Nargizi, która jest zawodową kucharką, można powiedzieć.
გიორგიმ დარეკა.
I zobaczcie sami, jeszcze rano stał tutaj domek. No to dokładnie nie był domek, bo to był domek dla zwierząt, czyli taka obora, składzik, coś w tym stylu. On musiał być z tego względu rozebrany, bo tu było osuwisko. Pewnie Dorenda wam mówiła. Tutaj wszystko poleciało w dół, była duża ulewa, zima, śnieg i cały ten domek o 2 metry się przesunął. No i przez to też już był niestabilny, on już na dole był troszeczkę taki połamany. Trzeba go było rozebrać. No i tak się zdarzyło, że akurat byliśmy tutaj w tym czasie, ale też przyszli sąsiedzi tutaj z najbliższych domów i wszyscy Razem pracowaliśmy. No oczywiście to jeszcze nie jest skończone, bo to jest na razie rozebrane, ale jeszcze trzeba te belki później segregować. Tam jeszcze jest drewno do opalenia, więc jeszcze roboty będą mieli. Ale zobaczcie też tu, że tu powstaje też taki mur zaporowy i on ma iść, on się tam zaczął kawałeczek dalej i ma iść w kierunku domu. Także na przyszłość powinno być tutaj już bezpiecznie. Może się dziwicie, jesteśmy w Gruzji, a tam za mną stoi minaret, jest meczet. No tak się stało, że tutaj Adżaria, część Gruzji jest muzułmańska. Nie wszyscy są muzułmanami, ludzie też zmieniają, przechodzą na prawosławie. Tutaj taka religia powszechnie panuje. To jest związane z historią. Tutaj chyba przez 300 lat panowali Turkowie i ci ludzie mieli po prostu do wyboru albo stąd uciekać, albo zostać na swojej ziemi, ale zmienić religię. No i większość została, zmieniła religię. Teraz znowu jest taki trend odwrotny, że z powrotem zmieniają na wiarę swoich przodków, więc wracają do prawosławia. No i jak widzicie, jesteśmy w pięknej okolicy. Za moimi plecami wznosi się dolina. Najwyższy punkt to będzie przełęcz Goderdzi. 2200 ileś tam metrów. Kiedyś już ją przejeżdżaliśmy na rowerach, teraz będziemy ją chcieli przejechać samochodem. Ten odcinek to będzie jakieś 30 km, niestety już nie ma asfaltu, ale powinniśmy dać radę. Natomiast od samej przełęczy ponoć już jest asfalt, także zobaczymy. Jutro planujemy ruszyć. Jutro będzie niedziela. Pożegnamy się, oni też zjeżdżają do Batumi, więc no fajnie, spędziliśmy tu kilka dni. Ja jestem bardzo zadowolony. To dzień dobry, witam kolejnego dnia.
აქ არის ჯერ და თემური მოდის რა.
Ale nie pytajcie, który dzisiaj jest, bo nie wiem. Nie, wiem, przepraszam. 30 dzień czerwca.
და დილას დარეკე და პასუხად რა გემო არ ვივარ შეიძლება ადრე
Sprawdzałem rano i o dziwo pamiętam. No bo jutro już 1 lipca.
მეღვიძება მახსენდება.
Dzisiaj też taki dzień, że Gruzja będzie grać w piłkę w mistrzostwach z Hiszpanią. Także będziemy oglądać. A myśmy zostali jeszcze jeden dzień, bo kolega prosił, żeby pomóc przy robocie. I dużo zostało zrobione. Porównajcie sobie z poprzednimi scenami z wczoraj, jak wieczorem nagrywałem. Tu jeszcze były ślady tego budynku. Także teraz to wszystko prawie jest zniesione. Tam na dole te takie materiały, które jeszcze mogą się nadać na budowę jakiegoś mniejszego domku, tam są zostawione. Ta cała reszta to już jest takie pognite. Z tego nic nie będzie, to jedynie się może nadać do spalenia. Cały dzień roboty. Gorąco. Przeszła też burza, ale to raptem pół godziny padało, więc to akurat była przerwa na obiad. No i Jesteśmy, byliśmy. Nie wiem co jutro, czy jeszcze zostaniemy tutaj dokończyć tą robotę, czy pojedziemy, to już się pewnie okaże jutro. Bo w każdym razie, jak jest okazja komuś pomóc, to ja zawsze bardzo chętnie zostanę, pomogę. Szczególnie, że było bardzo miło, bo pracowaliśmy tutaj wspólnie z rodziną też z mojego kolegi, jak i też z ludźmi z wioski, którzy też przyszli pomóc nieodpłatnie, w zamian za jakiś tam posiłek. Nie powiem, że skromny, bo tutaj nie ma skromnych posiłków. Niektóre wesele w Polsce ma mniej żarcia niż tutaj zwykły obiad. Bardzo smaczne i naturalne produkty zdrowe, także cieszę się. No ile się udało zrobić, słuchajcie, tej roboty to jest zrobione, ale też 2 dni były niepogody. Wczoraj cały dzień deszczu, dzisiaj w zasadzie też 2-3 godziny deszczowo. A my postanowiliśmy, że pojedziemy dalej, bo już tutaj jesteśmy, już nie wiem ile, 5 nocy tu byliśmy.
Na pewno.
Coś takiego, no.
Nie liczyłam.
Przyjechaliśmy, jak Gruzja grała z Portugalią, a odjeżdżamy 2 dni po tym, jak Gruzja grała z Hiszpanią.
No, to możecie sprawdzić, które to były daty.
Także spędziliśmy bardzo miło czas razem z Zaurem, który nas tutaj bardzo dobrze gościł, i z żoną, ale ona już pojechała do Batumi, bo pracuje. Myśmy chcieli jechać na przełęcz Goderzi, czyli tam jakby w górę doliny, ale potem by nam się trochę trasa wydłużyła, a chcemy dalej jechać do Svaneti, więc jednak wrócimy do Batumi i dzisiaj się gdzieś zatrzymamy nad morzem. Taki jest plan.
Nabieramy jeszcze świeżą wodę. A Lisa w tym czasie się przytuli do któregoś z sąsiadów, którego polubiła. Bardzo wyjątkowo, bo zazwyczaj nie lubi obcych.
Żegnamy się tutaj z naszymi znajomymi. To jest piękne miejsce. Słuchajcie, ja wam zachęcam, jakbyście tu kiedyś jechali, to wstąpcie tutaj do wioski.
და რვა იარეს რამდენი ქვეყანა.
Ja wam powiem, gdzie to jest, jak będzie ktoś zainteresowany, niech da znać w komentarzach.
აქედან სომხეთში შევიდნენ, სომხეთიდან ირანში, ირანიდან აზერბაიჯანში გადმოვიდნენ, აზერბაიჯანიდან კრასნოვოდსკი კეთებდნენ,
My jedziemy, bo już jest w zasadzie godzina 5. Mamy 3 godziny, żeby się zrobiło ciemno i mamy 3 godziny drogi, a nie chcemy za bardzo szukać miejsca i rozkładać namiotu po ciemku, więc wypada już ruszyć, także żegnamy się.
ხო.
Didi Madloba.
Не за что. Желаю удачи вам, успехи, всего хорошего, счастливого пути во всех сторон.
Didi Madloba.
Привет всех, всех от нас.
Чтобы зеленый светофор везде горел, короче, во всех сторон.
Didi Madloba.
Давай.
Спасибо большое.
Давай. Не за что.
I z wami się też żegnamy do następnego vloga. Nie zapominajcie o łapkach w górę, subach, piszcie komentarze, udostępniajcie. To bardzo dużo dla nas znaczy.
Szczęśliwa.
Trzymajcie się, pa!
Тоже.
До свидания.